Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. Zanim zaczniemy, dwie krótkie informacje. Jeśli potrzebujesz strony internetowej, sklepu online lub masz już stronę, ale chciałbyś ją odświeżyć, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty. Znajdziesz ją na w w w kropka strony kropka biz. Druga informacja, jeśli posiadasz stronę na WordPressie i potrzebujesz jakiejś pomocy w tym zakresie, na przykład dodanie jakiejś funkcjonalności, naprawienie błędów i tym podobne, to zapraszam Cię na moją drugą stronę w p myślnik pomoc kropka e u. Linki do tych dwóch stron znajdziesz w opisie. Ok, zaczynajmy. W tym wideo pokażę Tobie, jak e, zablokować naszą stronę tak, żeby nie była ona widoczna dla użytkowników. E, powiedzmy, że robimy jakieś e, prace na stronie, zmieniamy jej wygląd, e, aktualizujemy coś może. Generalnie robimy jakieś e, prace i nie chcemy, żeby było to widoczne dla odwiedzających. Chcemy na jakiś czas wyłączyć stronę, ale jednocześnie, żebyśmy my jako administratorzy mieli, mieli do niej dostęp. W tym celu oczywiście skorzystamy z wtyczki. Są różne wtyczki, które są właśnie do tego celu. Ja korzystam z takiej wtyczki C M P, Coming Soon and Maintenance Plugin. Już pokażę Ci, jak ją zainstalować. Jesteśmy w panelu WordPressa, przechodzimy do wtyczki, dodaj nową. No i tutaj w wyszukiwarkę wpisujemy nazwę tej wtyczki. Nazwę tej wtyczki, jak i link do niej znajdziesz w opisie tego wideo. To będzie tak C M P. Zobaczymy, czy już znajdzie nam po tym. Być może tak. Tak, znalazł nam od razu, także nie trzeba wpisywać całej nazwy. Jeśli nie znajdzie, i, i, no to trzeba wpisać tutaj dalej coming soon i tak dalej, i tak dalej. Czyli nazwa wtyczki. Dobra, tutaj G zabrakło. W ogóle tak przy okazji, no to uważam, że ta wyszukiwarka wtyczek w WordPressie jest dosyć słaba. Jeśli pomylimy się, nie wiem, jakąś jedną literkę, to już nam w ogóle nie znajduje. Trzeba zawsze bardzo precyzyjnie to wpisać, co uważam mogliby poprawić. Tak jak na przykład w Google wpiszesz nawet z pomyłką, to Google sam ci podpowiada, że, że tu wpisałeś błąd i być może chodzi ci o taki wyraz. No ale nieważne. Dobra, i to jest taka wtyczka, na ten moment taką ma ikonkę, być może w przyszłości to się zmieni. Autorstwa Niteo Themes. To też zawsze warto sprawdzić, jakiego autora, żeby potem sobie porównać, czy to jest na pewno ta wtyczka. No i oczywiście klikamy zainstaluj.
Po zainstalowaniu włącz i przechodzimy do ustawień wtyczki. Znajdziemy je w... Już patrzymy gdzie. A, tutaj bezpośrednio w menu dodała się pozycja C M P Settings. Teraz tak, również tutaj w górnym pasku administratora dodała się taka opcja tej wtyczki. W tym momencie ona od razu po, po, po zainstalowaniu, po włączeniu domyślnie zostaje włączona. Tutaj mamy na on. Czyli już teraz ja przejdę na stronę główną mojej strony, odświeżę, ale będę dalej widział tą stronę, bo jestem zalogowany. Odświeżam i widzę tą stronę. Teraz wezmę sobie, otworzę w, w takim prywatnym oknie i wtedy mm, powinna mi się pojawić strona właśnie już taka, no, no nie będę widział, nie będę widział tej strony, tylko będę widział taką stronę, że, że strona chwilowo nieczynna. Zapraszamy wkrótce. Zaraz tobie to pokażę. Tak, no tutaj jest jakby taka, domyślnie to tak wygląda, takie mamy tło, to mamy napisane, aczkolwiek to wszystko możemy sobie tutaj zmienić. Za chwilę pokażę Ci jak. Something is happening, czyli po angielsku mamy tutaj takie, że coś, coś się dzieje na stronie. Tak to widzą teraz naszą stronę użytkownicy odwiedzający. Minimalizuję to, wracam do zaplecza WordPressa i szybciutko omówimy sobie kilka tutaj opcji tej wtyczki. Mamy tutaj do wyboru różne motywy. Domyślnie właśnie jest włączony ten. Jest tutaj kilka innych. Możemy kliknąć preview i zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeśli sobie wybierzemy dany motyw. Może wyglądać w ten sposób. Preview. Tutaj możemy ustawić sobie czas odliczania, kiedy chcemy, żeby nasza strona znów powróciła i już była widoczna dla wszystkich. Tutaj to chyba są te trzy darmowe, a tutaj więcej. Z tego co tak widzę i pamiętam, no to są już jakieś tam płatne, ale myślę, że to nie jest aż tak potrzebne i konieczne. Oczywiście gdyby ktoś chciał, no to może sobie tam popatrzeć, jakie ma możliwości, co można kupić. Na razie zostaniemy przy tej najprostsza opcja. Dobra, i tak. Tutaj w pierwszej, w pierwszym miejscu również to jest to samo co tutaj, czyli możemy wtyczkę wyłączyć. Widzisz, jak tutaj włączyłem disable, to od razu tutaj się też wyłączyło. Zostawiamy w ten sposób. Przechodzimy do zawartości. I teraz tutaj możemy sobie e, zmienić to, co się wyświetla na tej stronie oczekującej. Możemy tutaj wpisać, co chcemy. Strona testowa. Something is happening, czyli to, co się wyświetla, również tutaj możemy zmienić. Na przykład zapraszamy wkrótce. Strona w trakcie. Coś takiego. Zapisuję zmiany. A weźmy jeszcze sobie, zmieńmy tło. Też mamy sporo opcji. Możemy wgrać jakieś zdjęcie, możemy wgrać wideo, możemy ustawić, jeśli wezmę tutaj custom, custom images, czyli wybieram sobie jakieś zdjęcie z komputera albo, albo z biblioteki mediów. Wybierzmy sobie jakiś kolor. Nie, taki ostry zielony. Zapisujemy. Wracam teraz do tej naszej, nie tutaj, tutaj odświeżam. No i właśnie tak się zmieniło, tak jak to tam poustawiałem. No jest tu jeszcze parę różnych opcji, nie będę tego wszystkiego teraz omawiał. Możemy również dodać jakieś linki do naszych mediów społecznościowych. Tak, wystarczy kliknąć w daną ikonkę. Tu wpisujemy adres do naszego Facebooka w tym przypadku, czy tam Twittera, co tam jeszcze chcemy, Instagrama. Jak klikam w tą ikonkę, to ona się tutaj dodaje. Wtedy wpisujemy adres danej, danego medium. Zapisuję i teraz zwracam i znowu gdzieś tutaj na dole pewnie tak, pojawia się ikonka Facebooka. Można sobie w ten sposób też dodać. Możemy tutaj w tej części, gdzie ja wpisałem stronę w trakcie budowy, napisać jakieś dane kontaktowe czy coś, że chwilowo przepraszamy, nasza strona jest nieczynna, zapraszamy do kontaktu, podać jakiś mail, numer telefonu i tak, i tak dalej. Możemy również tutaj, nie musimy otwierać naszej strony w oknie prywatnym, żeby zobaczyć, jak to wygląda, tylko tu jest opcja preview i tak samo to widzimy. Um, No jest tu jeszcze, tu są jakieś jeszcze takie ustawienia, jak to ma wyglądać. Jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Jeśli byśmy chcieli wysłać komuś e, mm, link do naszej strony, tak żeby on widział, jak ona faktycznie wygląda, tam już jakby ta, ta, ta strona właściwa, nie ta oczekująca, że tam zapraszamy wkrót, wkrótce. To jest taka opcja. I jednocześnie chcemy wysłać to komuś, kto nie loguje się na naszą stronę. Nie chcemy mu dawać danych do, danych do logowania, tylko chcemy, żeby mógł podejrzeć na przykład, jakie zmiany na stronie nastąpiły. Na przykład robimy komuś coś na stronie, wprowadzamy jakieś poprawki, chcemy mu wysłać do podglądu, żeby to zobaczył, zaakceptował, to możemy taki link tutaj utworzyć. Wchodzimy tutaj w zakładkę Advanced i tutaj jest taka zakładka Bypass i mm, Bypass U R L. Zaznaczamy Enable i tu nam się tworzy link, o tutaj on jest, możemy go skopiować, że jak wyślemy go komuś, no to ten ktoś będzie mógł zobaczyć naszą stronę, jak ona faktycznie wygląda, mimo że ta wtyczka jest włączona i, i zwykli użytkownicy nie mogą zobaczyć naszej strony. Tutaj dodatkowo mamy ustawione ilość sekund, po którym ten link wygasa i ta osoba już wtedy nie będzie mogła wejść. W, mm, tak, domyślnie ta ilość sekund, która tutaj jest, to jest, tu jest, tu jest napisane w opisie, to jest dwa dni. Jeśli to jest dla nas za krótko, chcielibyśmy, żeby ktoś e, dużo dłużej mógł tą stronę przeglądać za pomocą tego linka, a możemy tutaj dopisać kilka zer, nie wiem, dopisujemy kolejne, to pewnie będzie razy dziesięć, dwadzieścia dni, nie wiem, dwieście, jeśli dobrze, dobrze myślę. No ale nieważne, no możemy sobie tutaj dopisać, zawsze potem można to jeszcze raz zresetować i wysłać komuś kolejny link. Klikam zapisz i teraz wysyłając komuś ten link, też może zrobimy to na próbę. Kopiuję ten link, przechodzę do tej, do tego okna prywatnego w Chrome i, i, i odświeżam. I w dalszym ciągu jakby widzę stronę testową, ale jeśli wkleję ten link, ten bypass z tym kodem, to zobaczę stronę. No właśnie. Ok, tak to w skrócie wygląda, jeśli chodzi o tą wtyczkę. Tak jak mówię, jest wiele różnych innych wtyczek, które również tą funkcję zapewniają. Ja korzystam ostatnio z tej. Podoba mi się ona. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym wideo.